Krakowskie Centrum Kontaktu to miejsce, w którym mieszkańcy mogą zgłaszać problemy oraz pomysły dotyczące funkcjonowania miasta, a także dzielić się pomysłami na usprawnienia w mieście. Krakowskie Centrum Kontaktu działa już od prawie trzech lat i stale się rozwija. Rośnie liczba zarówno obsługiwanych jednostek, jak i zakres współpracy pomiędzy jednostkami i wydziałami. Od początku funkcjonowania do Krakowskiego Centrum Kontaktu wpłynęło ponad pół miliona zapytań, zgłoszeń, problemów oraz pomysłów, co potwierdza fakt, że mieszkańcy chętnie korzystają z dostępnych kanałów kontaktu. Kanałami kontaktu dostępnymi w Krakowskim Centrum Kontaktu jest przede wszystkim infolinia miejska oraz Krakowski Portal Usług Miejskich, a także nowo powstała aplikacja mKraków. Zgłoszenia najczęściej dotyczą terenów zielonych, awarii oświetlenia, a także uszkodzeń dróg, chodników czy małej architektury. Aż osiemdziesiąt trzy procent interwencji jest realizowanych przez miejskie służby. Realnym przykładem na kształtowanie przestrzeni publicznej przez mieszkańców są dwa zgłoszenia, które w ostatnim czasie wpłynęły do Krakowskiego Centrum Kontaktu. Zgłoszenia te dotyczyły wykoszenia terenów zielonych. Po przekazaniu zgłoszeń przez Krakowskie Centrum Kontaktu zostały one zrealizowane w ciągu tygodnia, co świadczy o skuteczności działań Krakowskiego Centrum Kontaktu oraz służb miejskich. Serdecznie dziękujemy mieszkańcom oraz zachęcamy, aby w dalszym ciągu korzystali z dostępnych kanałów kontaktu w Krakowskim Centrum Kontaktu.